Chciałbym przedstawić case study napisania oraz obronów, obrony w roku dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim pracy dyplomowej przez rosyjskiego studenta Państwowego Humanistycznego Uniwersytetu w Moskwie na kierunku zarządzanie. Tutaj jest właśnie bohater danego case study. Równocześnie ze studiami Aleksander pracował w S M Games jako brand manager. Zajmował się poprawą pozycjonowania firmy i gier oraz rozwijał merch danej firmy. Aleksander nie miał czasu do napisania pracy dyplomowej, więc odwlekał to do ostatniej chwili, ale właśnie planował opracowanie jej tematyki wokół swej działalności. Miesiąc przed oddawaniem pracy dyplomowej dowiedział się o istnieniu czatu G P T, a za pomocą platformy Twitter dowiedział się o jego możliwościach. Przeczytał posty, gdzie jedna dziewczyna opisywała wypracowany dla niej plan chudnięcia oraz użytkownika, który opracował dzięki A I strategię marketingową. Aleksander pomyślał, że uda mu się przyspieszyć pisanie pracy, ale należy opracować prawidłowy schemat formułowania zadań oraz zdań dla sztucznej inteligencji. Temat pracy miał już wybrany, a mianowicie analiza i doskonalenie zarządzania organizacją na przykładzie S M Games. Tak więc poprosił ChatGPT o opracowanie planu pracy. Wydał on wyniki satysfakcjonujące dla Aleksandra. Po wysłaniu do promotor danego planu okazało się, że nie uwzględnił on wymogów uczelni odnośnie struktury i metodologii. Wysłał więc do A I dane wymogi z prośbą o zmianę planu według wytycznych. Następnie dany plan wysłał do promotor, ale okazało się, że jest on błędny, więc w odpowiedzi na pismo promotor przesłała kolejny szablon planu. Tym razem sama go już poprawiła i poprosiła o sporządzenie na tej podstawie pracy dyplomowej. Pierwotnie Aleksander napisał zapytanie do A I o stworzenie całej pracy składającej się z osiemdziesięciu czterech tysięcy słów, ale możliwości czatu G P T ograniczają się do maksymalnie trzech tysięcy słów w jednym zapytaniu. Tak więc Aleksander zaczął prosić o pisanie tekstu do określonych podpunktów. Zauważył też, że lepsze wyniki uzyskuje, posługując się językiem angielskim, tak więc dane odpowiedzi tłumaczył potem na rosyjski. Prosił także o podawanie źródeł i cytatów, ale zakres A I oscylował między dwa tysiące osiemnastym a dwudziestym pierwszym rokiem wśród danych.
Też ze względu na dosyć pomieszane informacje w generowanym tekście, Aleksander musiał całkowicie go redagować po sztucznej inteligencji. Obrazy z internetu poszukiwał do pracy sam i takim sposobem napisał on część teoretyczną pracy i przystąpił do pisania części praktycznej, która wymagała nieco innego podejścia. Aby lepiej ułożyć strukturę i odnosić się do wymogów uczelni, znalazł podobną pracę u innego absolwenta i wziął ją za przykład. Kierował się fragmentami twórczości innych ludzi, ale adaptował je do analizowanej przez siebie firmy. Najpierw tłumaczył tekst pracy, a następnie prosił A I o zmianę danej treści, dodanie lub wycięcie informacji czy przestrzeganie określonego stylu. Na przykład, jeżeli praca opisywała obowiązki dyrektora H R na innym stanowisku, to dostosowywał tekst do swojej firmy oraz dodawał potrzebne obliczenia odnośnie zysków czy innych informacji. Gdy tekst części praktycznej był zakończony, odesłał ją do swojego promotora. Kilka dni później promotor przekazał informację zwrotną na przesłaną pracę. Prosiła ona o doszlifowanie języka, dodanie przypisów oraz wyciągnięcie wniosków na podstawie wstępu i poprawienie innych drobnych błędów. Na przykład wykazanie celów we wstępie punkt po punkt, punkt po punkt, punkcie <clears throat> oraz wyjaśnienie potrzeb zmiany struktury organizacyjnej czy użycie wymaganych czcionek i wcięć. Można więc, więc powiedzieć, że treść pracy okazała się w pełni normalna i odpowiadająca wymogom, ale jedynie język i tekst wymagał niektórych ulepszeń i po skorygowaniu danych elementów praca była skończona. Jedyne co, to należało ją sprawdzić w systemie antyplagiatowym. Po przesłaniu pracy do promotor, a należy wspomnieć też, że oryginalność pracy według regulaminu studiów powinna wynosić ponad siedemdziesiąt procent w uczelni Aleksandra. I pisząc pracę dyplomową za-, założył się on z dziewczyną, ile wyniesie właśnie dany procent. On obstawiał siedemdziesiąt dwa procent, natomiast ona osiemdziesiąt dwa procent. I promotor za pomocą platformy Zoom ogłosiła procent oryginalności pracy uczestników seminarium. Niektórzy mieli czterdzieści procent, inni siedemdziesiąt siedem procent, a praca Aleksandra posiadała wynik osiemdziesiąt dwa procent oryginalności.
Widoczne jest, że napisanie pracy za pomocą A I jest aktualne i przechodzi system antyplagiatowy po skorygowaniu ostatecznym pracy. Tutaj wypisałem możliwe właśnie przyczyny, które spowodowały tak wysoki współczynnik oryginalności pracy Aleksandra. I Aleksander przesłał pracę do dziekanatu, tak więc pozostało mu jedynie się obronić. Aleksander obronił się, ale komisja odjęła w trakcie obrony punkty za obranie organizacji nietradycyjnej oraz wybranie firmy działającej w Europie jedynie, tak więc końcowa ocena obrony wyniosła trzy, ale należy zauważyć, że nikt nawet nie podejrzewał, że praca została rozplanowana i napisana w większości przez A I. Od opracowania planu pracy, dyplom, pracy dyplomowej do w pełni ukończonej pierwszej wersji minęło sześć dni, z czego trzy dni Aleksander spędził po kilka godzin pracując nad każdym z rozdziałów. I jeżeli policzymy tylko poświęcony czas, biorąc pod uwagę kolejne edycje i ręczne poprawki, okazało się, że praca została napisana w ciągu dwudziestu czterech godzin. Trzeba zauważyć, że sporo czasu zajmowało także przygotowanie do obrony, dokonanie ostatecznych poprawek zgodnych z wymogami uczelni i wydrukowanie dokumentów. I łącznie ze wszystkimi formalnościami Aleksandrowi to zajęło trzydzieści osiem godzin. Po obronie Aleksander postanowił podzielić się swoją historią na Twitterze. Spodziewał się, że przyciągnie ona uwagę ludzi, bo wiele osób borykało się z problemami w trakcie przygotowania i pisania pracy dyplomowej. W ciągu pierwszych dwóch godzin od tweetu pojawiło się ponad pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, a ludzie zostali podzieleni na dwa obozy. Niektórzy wspierali jego spryt i inteligencję, inni opowiadali się za odwołaniem jego pracy ze względu na plagiat. Jeden z użytkowników skontaktował się z uczelnią Aleksandra, w wyniku czego sprawa ta nabrała popularności dos-, o wiele większej i w rezultacie głos zabrali przedstawiciele uczelni, a także minister nauki i szkolnictwa wyższego Federacji Rosyjskiej Walerij Falkow, który nazwał jego eksperyment pomysłowością i próbą wytrzymałości systemu. Aleksander poinformował, że otrzymał dyplom oraz został zaproszony do udziału w obradach Okrągłego Stołu Komisji Dumy Państwowej do spraw polity- polityki informacyjnej. Aleksander podkreśla też, że jest to, była to puszka Pandory, którą należało otworzyć, gdyż wystąpiły takie trzy elementy. Po pierwsze, wykorzystanie A I w edukacji jest przejawem pewnej zaradności według niego. Im szybciej i bardziej produktywnie uczeń rozumie dany temat, tym z większym entuzjazmem podchodzi do nauki. Po drugie, konieczne jest ponowne przemyślenie procesu obrony, biorąc pod uwagę pojawienie się A I. Konieczne jest zadanie większej liczby pytań, aby określić, jak dana osoba jest gotowa do obrony i ile swojej pracy przygotowała sama. I taka konkluzja Aleksandra to to, że A I z całą pewnością jest przydatne. Ale należy się teraz odnieść do kwestii Polski. Otóż Ośrodek Przetwarzania Informacji stworzył narzędzie do wykrywania, czy sztuczna inteligencja była zaangażowana w tworzenie pracy. To najnowszy dodatek do jednolitego systemu antyplagiatowego i działa on od lutego bieżącego roku. Promotorzy czekali bardzo na to narzędzie, bo do tej pory mogli jedynie polegać na tym, że zauważą błąd A I w postaci specyficznej składni czy powtarzania się. Profesor Szymon Osowski mówi, że chatboty robią karygodne błędy, a dodatkowo tworzą do nich zmyślone przepisy. I programem wykrywającym współtworzenie pracy przez A I objęte są wszystkie uczelnie korzystające z J A S U, ale należy zauważyć, że nie zabrania to studentom korzystania z czatu G P T chociażby, gdyż mogą oni za pomocą niego opracowywać redakcję językową, przygotowywać abstrakty, tworzyć grafikę i obrazy, czy uporządkowywać bibliografię, z zaznaczeniem, że musi to być oznakowane. I największe ryzyko stanowi możliwość popełnienia autoplagiatu lub wręcz plagiatu przez ChatGPT. Tekst tworzy bowiem urządzenie na bazie własnych algorytmów, co oznacza, że w przypadku zadanych mu przez kilka osób zbliżonych kryteriów na dany temat, najprawdopodobniej powtórzy on te same wyniki. Natomiast w przypadku zagadnień, o których pisze się mało, istnieje ryzyko, że ChatGPT stworzy własne teorie, które będą sprzeczne z ogól-, z ogólnymi nurtami w nauce. Należy odnieść się teraz do problematyki studiów, gdyż właśnie w ustawie Prawo o szkolnictwie wyższym ustawodawca w artykule siedemdziesiątym szóstym ustępie drugim Tutaj ukazanej definiuje pracę dyplomową jako samodzielnie opracowane zagadnienie naukowe, które prezentuje ogólną wiedzę i umiejętności studenta związane ze studiami na danym kierunku oraz pokazuje jego umiejętności samodzielnego analizowania i wnioskowania. Jak wynika z samej literalnej treści właśnie wskazanego przepisu, praca dyplomowa musi mieć charakter samodzielny. Treść takiej pracy odzwierciedla wyłącznie poziom umiejętności jej autora. Należy odnieść się też do definicji plagiatu z ustawy Prawo autorskie i prawa pokrewne, która mówi, że kto przywłaszcza sobie autorstwo albo wprowadza w błąd co do autorstwa całości lub części cudzego utworu, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności. O wiele gorsze konsekwencje dla piszącego odnoszą się do kwestii właśnie odpowiedzialności karnej. W przypadku, gdy osoba pisząca posłuży się nienapisaną przez siebie pracą dyplomową, to w pierwszej kolejności rozważyć należy odpowiedzialność z artykułu dwieście siedemdziesiątego drugiego Kodeksu Karnego. Zgodnie z tym przepisem, kto wyłudza poświadczanie nieprawdy przez podstępne wprowadzenie w błąd funkcjonariusza publicznego lub innej osoby upoważnionej, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Znamiona przestępstwa z danego artykułu aktualizują się w omawianym przypadku w następujący sposób. Dyplomant, mając świadomość tego, że ustawowym warunkiem do ukończenia studiów jest przedłożenie samodzielnie opracowanej pracy dyplomowej i uzyskanie z niej pozytywnej oceny, przedkłada najpierw pracę promotorowi i recenzentowi, a następnie komisji egzaminacyjnej przekłada nienapisaną przez siebie pracę, prezentując ją jako własną. W tym zachowaniu realizuje znamię podstępnego wprowadzeniu w błąd co do tego, że składana przez niego praca została opracowana przez niego samodzielnie. I Sąd Najwyższy trafnie podkreśla, że podstępne wprowadzenie w błąd w rozumieniu danego e, przepisu właśnie nabiera znaczenia szczególnego. Dla wypełnienia znamion podstępnego przestępstwa określonego w danym artykule nie wystarczy samo złożenie nieprawdziwego oświadczenia, ale konieczne jest podjęcie jeszcze pewnych działań, na przykład przebiegłych, pozorujących jego zgodność z rzeczywistością i utrudniających wykrycie nieprawdy. Konsekwencje karne dla studenta, który uzyskał w opisany sposób dyplom ukończenia studiów, mogą nie kończyć się wyłącznie na artykule dwieście siedemdziesiątym drugim, ale w zależności od tego, w jaki sposób posłuży się on takim dyplomem, można dodatkowo przywołać artykuł dwieście siedemdziesiąty trzeci, który stanowi, że kto używa dokumentu określonego właśnie w danych artykułach, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. I ostatnia taka konsekwencja dla osoby, która obroniła się i uzyskała tak napisany dyplom, może mieć skutek administracyjno-prawny i przejawiać się po prostu stwierdzeniem nieważności dyplomu takiej osoby. Stwierdzić więc należy, że dany aspekt pisania pracy za pomocą sztucznej inteligencji, choć nie jest wprost opisany w ustawie, ale stosując wykładnię rozszerzającą można odnieść się, że działania takie są karane i tylko niektóre formy działania właśnie z chatbotów mogą być wykorzystywane przez studenta, jak właśnie wypunktowane przeze mnie. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.